Cześć, chodźcie, opowiem wam o kolejnym absurdzie rolniczo-rządowym, ale najpierw zaobserwuj. Zaobserwuj, proszę cię, ten kanał. O, daj mi to kopa i pomaga. Pole, do którego podobno jest tyle dotacji i pomocy rządowych, o których słyszycie w telewizji. Kredyty klęskowe, których nie ma. Dopłaty, teraz mrozowe, słuchajcie. I teraz nad tych mrozowym chciałbym się skupić. Odszkodowania mrozowe. Moi drodzy, odszkodowania mrozowe w pełnej krasie dotyczą tylko tych, którzy w pełnym wymiarze dotyczą tylko tych, którzy mieli ubezpieczenie. <laughs> Przynajmniej 50%. Ale uwaga, przed wystąpieniem szkody. Szkoda wystąpiła 15 maja. Czyli na przykład jak miałbym grykę, którą się sieje po 15 w moim terminie, w moim regionie maja i bym jej nie ubezpieczył, to bym nie dostał. Mam ubezpieczyć i koniec przed wystąpieniem szkody. Ważne, że szkoda tak naprawdę wystąpiła 30 maja, bo jest napisane i minister powiedział, że 15. Interesuje też ministra i rządu to, że na przykład ja miałem ubezpieczone od wszystkich możliwych następstw, od przymrozków, mrozów, gradów, wszystkiego co. Mało tego, zostałem ukarany, bo jak mam od przymrozków, to dostałem odszkodowanie i już nie dostanę. Ale ten, który miał tylko za 10 zł za grad i ogień, dostanie. Oczywiście pod warunkiem, że zrobił to szybciej niż wystąpiła szkoda, czyli ubezpieczył coś, czego jeszcze na polu nie było, albo dopiero wychodziło. Jedyne, co wyszło zajebiście w tym całym bałaganie rządowi i ministrowi rolnictwa, no to skłócenie wsi z miastem. No tak, znowu dopłaty. Myślcie, pozdro!